E, witam wszystkich. Dzisiaj na pierwszy plan bierzemy Danielę Greenplate i zaczynamy odcineczek. Szczerze, chyba pierwszy raz widzę w ogóle tego Quarter Horse'a i w ogóle tak dziwnie, bo strasznie mało osób ostatnio na nich jeździ, tak zauważyłam. Ale to dobrze, dobrze, mi się strasznie podoba ta rasa. Chociaż mam tylko jednego, tego z Halloween, ale no cóż, wiecie, tego takiego kościotrupowego. Ale on jest ładny, tylko szkoda, że ten, jego naturalna wersja wygląda jak, jak taka podróba zebry. Ale no co, dali to brałam, fajny był fajny. A tego to ja w ogóle nie pamiętam, gdzie on tutaj stoi. A, myśleliście, że wjadę w tą bramkę? Tak, też tak myślałam. Szczerze, mi się zawsze ten podobał i w końcu kiedyś go kupię na pewno, bo jest taki, nie wiem, chociaż nie będę miała do czego to nosić, yy, nosić, <laughs> Boże, co ja powiedziałam, że nie będę miała co na niego nosić, yy, yy, tak, yy, chodź koniu, wywalę cię do torby. A to jest, to jest ten? Nie, to jest ten drugi. A, bo tak stoi w rogu, dlatego go za bardzo nie widziałam nigdy. Ale nie, ładny jest, tak kurczę. Musimy kiedyś zrobić jakąś ankietę i wybierzecie mi tutaj konika. No, to dobry pomysł. I w ogóle jeszcze tak mi się teraz przypomniało, jak przecież ostatnio na testowym live'ie i pozdrawiam ludzi, którzy tam byli, napiszcie w komentarzu, to przypnę wam serduszko. On był niezapowiedziany, więc nie przejmujcie się, że was nie było, to po prostu było takie na randomie, sprawdzałam, jak tam mój procesor sobie radzi w ogóle z renderingiem. To robiliśmy pralkę i autentycznie muszę to pobrać i wstawić to na TikToka albo coś, ale musimy kiedyś zrobić jakieś spotkanie, że przyjdziemy y, wszyscy na kwarterkach, nie? No wiadomo, kto ma. I zrobimy taką wielką pralkę, nie? I będziemy się kręcić. I kręcić. I kręcić. To będzie dopiero wspaniałe. I oczywiście przepraszam osoby, które długo czekają na swoją kolej do odcinka kątów, y, kątów, y, kont widzów, y, ale no niestety przez ten konkurs ostatni z S C bardzo się pogubiłam y, w wiadomościach, bo uwierzcie mi, Jezu, zapomniałam, że on tak trze dupą po ziemi. Zapomniałam, że przecież będzie pewnie wysyp wiadomości i pogubiłam was wszystkich. Dlatego prosiłam na Discordzie, żeby osoby, które czekają... Aha, tutaj masz stajnię. Dobra, bo się zdziwiłam, co ja tutaj robię. Że osoby, które nadal czekają i mi nie napisały, nie podbiły wiadomości nigdzie, bo pisaliście do mnie na Instagramie, na Messengerze nawet niektórzy i na Discordzie, żeby podbili swoją wiadomość. Bo włączyłam znowu wiadomości prywatne na Discordzie, więc jak coś, zapraszam. Więc jak coś, odezwijcie się proszę, osoby, które czekają, bo niestety nowe osoby muszę przeprosić, ale nie ma na razie naboru, strasznie dużo osób was czeka właśnie na odcinki, więc dam znać, jeśli będę robić drugi sezon najwyżej. Uuu, pierwszy raz widzę, żeby ktoś miał tyle kwarterków. O, i masz nawet tego, co mi się podobał.
Tak w ogóle, przepraszam za słownictwo, ale szczerze, jak ja wchodzę na te wasze konta już powoli coraz więcej i wy zawsze jesteście tak ładnie ubrani, to, to po prostu dupka mnie boli i weźcie mi, stwórzcie jakiś strój na moim Discordzie, jest pokój o nazwie Stroje. Weźcie mi coś tam stwórzcie i dajcie, pingnijcie mnie, bo ja naprawdę nie mam pomysłów, w ogóle nie mam jakiegoś wyczucia stylu w tej grze. Jeśli ktoś ma ochotę, to zróbcie jakiś dla mnie strój. Naprawdę, bo ja cały czas chodzę w tym stroju klubowym i mnie to boli totalnie, dusza mi się pali, gdy widzę, że wy wszyscy tak ładnie jesteście ubrani. Tak samo wiem, że pogubiłam trochę kolejność, jeśli chodzi o te, o te konta widzów, ale no mówię, przez to ile było wiadomości, to zabrałam się za wszystko i za nic. Mam już tak naprawdę jedno konto też nagrane, ale no przez to, że Daniela bardzo długo czekała, bo była jedną z pierwszych osób, które napisały, a no pisała do mnie już kilka razy, kiedy to nagram, to biorę ją na pierwszy ogień po tej przerwie i po tym, jak już wyszła seria z programem, więc mam nadzieję, że mi wybaczysz i coś tutaj zaraz zdziałamy. Zobaczmy, czy masz więcej koników. O mój Boże, ty masz więcej koników. <gasps> Ty masz tego konia, o którym ja marzę. Dobra, pokaż mi tego Marwari, ale ja, ja chyba sobie y, pojeżdżę trochę, wiesz? <laughs> Ile ty tego masz? Sześć stron? Najsik, a tu widzę, że magiki. W końcu, ej, jest w sortie, że rasa, nastrój, poziom, nazwa. Ej, czemu nie ma tutaj, że na przykład magiki? To by było przydatne, bo na przykład niektórzy nie kojarzą na przykład, jak konie wyglądają, a jak na przykład ich jest bardzo dużo, to by się przydało. Pisałaś mi, że Sunshine, o tego, no ma trzeci level. Mm, dobra, to coś zdziałamy, którego tu wymienić, żeby tak ci tutaj... Kurczę, żeby tutaj ci tak nie pomieszać. E, dobra, e, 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 tych masz tutaj tak napchane i ten ma dziewiąty level, to nikt się nie kapnie, jak tutaj podmienię. E, przepraszam, potem ci tego nie ustawię z powrotem, bo już nie pamiętam, jaki to był. <laughs> A i, i nie dziwcie się, to, to jest pewnie zercyk, nie? Nie dziwcie się, ja mam zepsutą grafikę na nich strasznie. Ale Boże, ile tego masz, totalnie. Boże, powiedz mi, że to jest, nie, to jest, myślałam, że to jest ta ryba, nie? Ten magik ryba. Marzę o nim, żeby one wróciły. Jak słyszeliście pe- pewnie, że ta Umbra i Ayla wracają, nie pamiętam nazw, więc sorka, ale te rybokonie jakby wróciły, Boże, ja bym była w niebie. Pewnie go masz, ale ja nie widzę, bo jestem ślepa, ale nie zwracaj na to uwagi. Przepraszam, ale sobie jeszcze tego gdzieś podmienię. E, dobra, tutaj. <gasps> On ma pierwszy poziom? Weź mi go oddaj, proszę, odkupię. Czemu tak się nie da? Czemu się tak nie da? Tak byś mi przesłała, ja bym ci jakiegoś innego kupiła. Boże, jak on mi się podoba.
W końcu wiecie, jak po tym moim YouTubie i Discordzie, że ja tak bardzo lubię takie kolorki niebieski, fioletowy i tak dalej. O Jezu, te, te piórko, coś, nie wiem, kocham to po prostu. Chyba sobie go narysuję, czy coś może. A w końcu, jak on wygląda jak normalny, bo już nie pamiętam. A, on miał takie, on był taki siwy jakby, nie? A, dobra, nieważne, taka krówka. Ale nie, no, na, niektórzy namarudzą na tą zbroję, ale mi się to strasznie podoba. Dla mnie on jest totalnie piękny. Dobra, ale totalnie mówiłaś o e, Marwarim. E, to idziemy po Marwari. E, witaj, e, Sunshine. Bo w końcu szykuję się, żeby nagrać w końcu piosenkę o Marwarim. E, pomysł z klubu na spotach wyszedł sam z siebie, więc y, powoli ty, jakoś tam się za to weźmiemy. Zawsze chciałam to kliknąć. O, tak. Do podłogi. <laughs> A Boże, ja zapomniałam, przecież one tak fajnie tuptaczą, nie? Weź potupczaj. Potupczaj. Tup, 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 tup. Jezu, jak to pięknie wygląda. Wszystkie inne konie zawsze tak dziwnie szorują kopytami po ziemi, a Marwari chociaż tak tupta i to tak fajnie wygląda. Marwari? Dobra, ubierzmy cię jakoś. Boziu, jaka szafa wypchana po brzegi. O, są takie czapki, ale kolorowe. Ja je chcę. Towarzyska w ten... To jest z jakiegoś sklepiku specjalnego pewnie, nie? A to? Nie ma nic lepszego, gdy wieje lodowy wiatr, a śnieg pada na głowę. Różowa czapka zimowa. Weźcie mi powiedzcie, proszę, w komentarzach, skąd one są. One są z zimowej wioski, czy da się gdzieś je dostać? Bo ja bym z chęcią taką sobie się przykolegowała, wiecie? <laughs> Tak jak mówiłam, nie umiem ubierać w grze. Totalnie zrobię wszystko nie do koloru. Chociaż, ej, to jest ładne. Pasuje do włosów. W ogóle widzę, że ty też ładnie masz poukładane w inwent- inwentarzu. O Jezu, również tak kolorystycznie, chociaż nie, ty masz y, rodzajami poukładane. Piękne, to jest po prostu piękne. Is beautiful, totalnie. Co to jest? Ale śmieszny czaprak. Czaprak las. <laughs> Super nazwa. Czaprak las. Czapka drzewo. Czapka plaża. <laughs> Ej, powiedzcie, skąd ten czaprak też, jak wiecie. Proszę, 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 powiedzcie mi, bo ja lubię westernowe czapraki. Znaczy takie w tym typie takiego, wiecie, kwadratu. Co by ci tu wybrać? To ma potencjał. Powiem wam, że dzisiaj nie idzie mi tak źle, jeśli chodzi o ubieranie, ale zobaczymy, co z tego będzie. Boże, ile ty masz ozdób, daj mi to wszystko, proszę. Totalnie cię proszę. Nie, nie pasuje, bo to jest takie brzoskwiniowo coś, a to jest za bardzo różowe. A w końcu jeszcze nie nałożyłam e, e, o głowie, tak? Gdzie ty masz o głowie? O Boże, nie tu. Boże, ale ten Marwari ma dziwne oczy. On wygląda jak jakaś żaba. Jezu, jak to wygląda.
Ej, nie obrażaj się, koniku. Wiem, że są te specjalne głowy dla Marwarich, nie? To jest któryś pewnie z tych. O, to, to, to. A, masz niebieskie i... Jezu, ale takie dziwne kolory do tego dali, ale w końcu one mają być takie strokate, nie? Boże, jak to wygląda. Dajcie znać, też macie takiego buga w ekwipunku, że to są te od Fryza, nie? E, tak, no, średniowieczny ogłowie. Boże, jak to wygląda. Co, co tego konia tak wygięło? Ja spróbuję to przybliżyć teraz jak najbardziej można. Ale ja, ja nie wiem, co tutaj się stało. To masz te niebieskie, to nie mi do koloru teraz nie pasuje. E, ubierać za bardzo postać nie umiem, ale no kolorystyka musi być jakaś, nie? O tak, to wygląda cudownie. Weźmy to. Marwari, no weź podnieś tą głowę, dziękuję. Weźmy o coś takiego. Nie, gryzie mi się. To ma jeszcze jakiś sens, ale też mi się gryzie. A może weźmy białe, to tak ładnie podkreśla ten ogonek i grzywę. W końcu prawie ich nie widać. Wybacz, że jeśli ci coś poprzykładam, ale mówię, nie mogę się zdecydować. Dobra, weźmy to, bo najbardziej pasuje kolorystycznie i nie umiem się zdecydować. Gdzieś tu widziałam torby. O, są torby. Oczywiście nie ta strona. Może biała? Nie. Nie. Hmm. Nie. Hmm? Kurczę, ten zielony mi się gryzie. Mówię, jestem dzisiaj jakaś niezdecydowana baba totalnie. Może ta? Nie no, gryzie mi się. <laughs> Boże, przyjdę do was jak skończę, bo to dzisiaj jest jakaś ze mną masakra totalna. Jeszcze zanim skończę, to pokażę wam, że tutaj są e, takie zwierzaczki u Danieli. I totalnie, przepraszam, ale ja muszę wziąć e, płaszczkę, bo mnie boli wewnętrznie, że ja jej nie mam. <laughs> Kurczę, to masz jeszcze te... O kurde, nie, gdyby nie było, gdyby nie było płaszczki, to wzięlibyśmy tą y, mewę. Me, mewa Steven, Boże. Co to jest totalnie? <gasps> Nikt tego nie widział. Tak jak zawsze mówię, bagietka to jest mój cel życiowy w tej grze. Ja nie gram w tą grę, żeby ją przejść. Ja nie gram w tą grę dla, nie wiem, dla y, szylingów, dla jakichś pierdół, y, żeby zrobić fabułę. Ja w tą grę gram tylko po to, żeby odblokować Eponę i zdobyć to. Zrobić repkę i zdobyć bagietki. Widzę, że gąsienica jest na miejscu. O Jezu, to masz tą sowę. Nie no, płaszczkę bierzemy. Przecież one są śliczne. Boże, jak ona wydaje dźwięk śmieszny. U was teraz leci pewnie muzyka i tego nie słyszycie, ale...
Płaszczkowe techno. Co to jest? Bo ja nie widzę. Czarna wiewiórka. Tylko czemu ta wiewiórka jakoś tak... Wiewiórka? Halo, tryb aparatu. Czemu się nie chce włączyć? Pewnie dlatego, że mam szafę otwartą. Ano. Co jest z tą wiewiórką nie tak? Co to jest? Gdzie to ma głowę? Co? Co, co, co się stało? To jest jakiś ogon jaskółki? Czy to są nożyczki w torbie? Czekajcie, bo może w takim nietypowym momencie kliknęłam. Spróbujmy teraz. <laughs> Wy to widzicie? Y... A, przepraszam. Boże, co jest? Nie. Nie, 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 nie. <laughs> Błagam, ja muszę zrobić tego jakoś zdjęcie, tylko czemu nie da się mocniej przybliżyć, no... Ja to zrobię, ja to zrobię spokojnie. Ja to, ja to zrobię tak, że ja podejdę do ściany i wtedy włączę tryb aparatu i, i my zobaczymy, co, co w tej torbie siedzi. Co je... Co? Daniela, weź nie trzymaj tu jakiś dziwny hybryd z Czarnobyla, błagam. To jest gra dla dzieci. Weź to, wypuść na wolność, bo ci jeszcze zje jakiegoś konia. Co jest? <laughs> To, to jest, to jest ten moment, kiedy mama ci mówiła, że masz oczy na zapałki. Wiecie, i tak zapałkę tu włożyć. Haha, jestem śmieszna dość. Ale nie, nie bierzemy zmutowanej wiewiórki, weźmiemy naszą płaszczkę. Świeżo upieczony chleb. Typ zwierzątko. <laughs> Nic nie przebije zapachu świeżo upieczonego chleba. Oh. Coś dzisiaj ze mną ewidentnie jest nie tak. Ubioru ci nie zmieniam, bo jesteś bardzo ładnie ubrana, a ja nie umiem, więc... A buty też pasują w końcu... A nie... Gryzie mi się... Czy nie gryzie mi się? Nie, nic mi się nie gryzie. No dobra, idziemy. A w końcu zobaczymy, czy jeszcze masz jakieś ciekawe fryzurki. A makijaż? Masz kilka makijaży, widzę. Tutaj jakieś rozświetlacze, tutaj jakiś gotik. Totalnie got. Yy, punk rock. No, weź, podnieś głowę. Podnieś, proszę. Zawsze to samo. Zawsze nagrywam te konta, a te wasze postacie biorą tę głowę w dół. Boże, jakie emo. Fryzury. Co to ma być? Nie, no, nie, no serio, to się nazywa dopiero mieć fazę na przykład na kolor włosów, nie? Ale super. Wszystkie białe tak naprawdę, albo w takich odcieniach blondu, nie? Super. Tutaj jest tylko jedna ta silver, nie? Ale to zostawiamy, bo to jest śliczne. Chociaż, Boże, jak to pięknie wygląda, że tyle białych obok siebie. Sztosik, sztosik. No dobra, mówiłaś, żeby ci potrenować tego Marwariego. Więc yy, zobaczymy. Ale on sobie ładnie biega.
Ale fajnie się rusza. Serio muszę kupić. Po pewnym czasie znudziły mi się tutaj treningi, ale zrobię to dla was, bo czemu nie? Myślę, że wam to przyspieszę, bo i tak nie, nie wiem, o czym teraz mówić. Tak naprawdę, więc zobaczymy się, jak skończę. Ale on super szybko zawija, omygy. No dobra, więc tutaj skończyłam. Nie będę tutaj robić tego drugiego, bo totalnie nie chce mi się tam ścigać z tym kolesiem albo ziomówą, więc idziemy gdzie indziej. Uuu, śmieć. W ogóle chcę zaznaczyć, że masz bardzo dużo S C. Ja nie kupiłam w ten weekend podwójnych, bo nie spodziewałam się, że dodadzą yy, te magiki, nie? Yy, ważne, że osoby, które wygrały konkurs, dostały i z tego co widzę, to bardzo się cieszycie. Już yy, dwie osóbki napisały do mnie dwa razy, co kupiły i tak dalej, więc yy, jeszcze raz gratuluję. Mm, jaki piękny widok. Zróbmy sobie o Steve'a wyścig. W ogóle pokażę wam tutaj taki śmieszny sposób. Patrzcie, jak pojedziecie tędy, potem możecie przeskoczyć to i pojechać tak. Zobaczyłam to gdzieś na zagranicznym YouTubie czy tam na TikToku i totalnie miałam takie wytyfy, to jest zaoszczędzenie totalnie może dwóch sekund, ale no nie dziwię się, że ludzie tak pobijają rekordy, te takie możliwe rekordy, bo jak można znaleźć taki skrót, że nawet przez te auto da się prze-, po prostu przeskoczyć, to mam totalnie bekę z tego. E, dzięki, Steve. E, pa. Chociaż teraz tak myślę, że mogłam wybrać bardziej treningi, które dają więcej tego P D, ale dobra. No cóż, e, bywa. <laughs> Tak myślałam, że mogłam pojechać do Winnicy i zrobić ten nowy wyścig, który dzisiaj wyszedł, e, znaczy wczoraj w aktualizacji, ale jeszcze nawet nie spojrzałam, czy go zrobiłaś, czy nie, a nie chcę ci tego zabierać w końcu. Znaczy tam można wtedy przejechać dwa razy, ale tak czy siak nie będę ci tego zabierać, bo no tak głupio, jakbyś potem w dzień weszła i takie kurczę, chciałam przejechać, bo wczoraj tego nie zrobiłam, a tu nie ma i będę musiała czekać jeden dzień. I myślę, że już kończymy na dziś, bo się trochę nagadałam, a mówię, nie mam pomysłu na ten odcinek więcej, oprócz y, dziwnych rzeczy i twojej dziwnej wiewiórki w torbie, więc zaraz wymyślimy, gdzie zostawić twoje konto.
W końcu mam pomysł, nawet nie będzie wtedy trzeba wydawać szylingów, więc dzisiaj tak bezszylingowy przejazd będzie po Jorviku. Pisałaś mi jeszcze, jeśli dobrze kojarzę, żebym zrobiła ci jakąś repkę w obserwatorium, ale ja nie ogarniam tego, bo ja jeszcze tego nie mam u siebie w grze, więc ja nawet nie wiem, gdzie to, co, jak i gdzie, co, nie wiadomo. Zgaduję, że to chodzi o to obserwatorium, co gdzieś tutaj było, nie? O, tu chyba. Ale mówię, nie, nie ogarniam, więc nie będę się za to łapać. A jeśli chodzi o dziwne miejsce, to pokazały mi to dziewczyny z klubu, więc przepraszam, jeśli zdradzę tym tajemnicę, ale skoro lubisz tak bardzo to miejsce, to nie ma sprawy. To będziesz w stajni, w stajni. W końcu przypomina mi się, jak ostatnio mieliśmy spota w klubie. Pozdrawiam nowe osóbki w ogóle, które doszły do klubu i bawiliśmy się chowanego na P P K. To weszliśmy potem wszyscy właśnie tak w teksturę domu. To było piękne i mamy nawet zdjęcie na Instagramie klubowym. Więc yy, dziękuję wam za oglądanie. Yy, yy, wiecie, kłaniam się nisko yy, po same yy, pięty, yy, nogi, yy, cokolwiek, yy, kopytka. Kłaniam się po yy, same kopytka i dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam i cześć! Ile bierzesz za to? To plus ten magik niebieski, ten kop, nie? I dam ci za to, nie wiem, dziesięć tysięcy S C. Jak dasz mi to i tamtego magika, dobra? I dorzuć płaszczkę, więc kwita? Co? Jak myślisz? Jesteśmy kwita? Daniela? Tylko po cichu, żeby nikt nie wiedział. Spotkamy się za garażami.